Witam, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Mamy sklep, mamy hajs, więc będą kolejne pakiety z Grzechów Zdrady. Zafunduję sobie 10 pakiecików za złoto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, chyba 10, jeżeli dobrze liczę. To jak dwie stówki pękły. No to lecimy. Mam nadzieję, no brakuje mi w sumie jeszcze chyba tylko dwóch kart, o ile dobrze pamiętam, już nie chcę mi się tam sprawdzać. Dobra, lecimy. 10 pakiecików. Tada. Coś nowego? Niespecjalnie. <laughs> No, trudno, trudno. O, baby, yeah, jednak jest coś fajnego. <laughs> Tajemny orzeł, bingo. Drugi, no styknie. Nie jest to może jakaś szałowa, że tak powiem, jednostka. <coughs> Szczerze mówiąc, wolałbym, kurczę, Dżina z Akademii, dającego skok w czasie, czyli Dżina Władcę Czasu. Chyba tak on się nazywa. Ale tajemny orzeł też może być. Całkiem spoko, neutralny epic. 5 surowców, 4 piąchy, 4 butle, 3, 3, 6. Statystyki można zwiększyć w momencie, gdy mamy na polu bitwy. Szkoda, że on nie jest 3-4 na przykład, albo 3-5, <laughs> coś w tym stylu. To bym go sobie wrzucił do swojego kosmicznego deku Mirandy. Bo w sumie jest to, kurczę, stworzenie magii pierwotnej. Atak z powietrza, duch, no. Można pokminić coś, kurczę, jakby miał 4, to można by było w końcu grać coś na tych tygodniach żywiołaków w końcu jakoś go, kurczę, troszkę obniżyć jego koszt. <coughs> No, teraz jak działa cała ta jego pasywka? Pozostałe sojusznicze widmowe stworzenia zyskują +1. No właśnie, no więc te duchy u Mirandy byłyby całkiem spoko. Bo tu wszystkie duchy by dostały po prostu +1 do ataku, a dżiny są duchami, więc byłoby całkiem, całkiem, kurczę, fajnie. Oprócz tego tajemny orzeł zyskuje +1 do ataku za każde z pozostałych sojuszniczych widmowych stworzeń. No to jest grube, kurczę, to by było dobre. No szkoda, że on nie ma trzech piąch, tak bym musiał grać tą Mirandę 4, 4, 6, a nie 3, 6. A tam gram, kurczę, tych koksów, którzy mi magię obniżają, więc nie wiem, albo może bym się ich pozbył i grał tych tajemnych orłów zamiast tego, no kto wie. Coś trzeba będzie pokminić u Mirandy. No problem w tym, że mam tylko dwóch na razie, dwa razy tego tajemnego orła, przydałby się, no 4 sztuki by się przydały do bank. Więc pierwszy pakiecik fajnie się rozpoczyna, znaczy pierwszy pakiet udany, fajnie się rozpoczyna unboxing. Co my tu jeszcze mamy? Harpie wichru, spoko, spoko karta do twierdzy.
Swobodny atak, szybki atak, przyzwoite statystyki, atak z powietrza. Niezła karta. Malejący księżyc, takie sobie to jest <coughs> żarłacz obronny. No spoko karciocha, fajny koksiur, 2, 2, 7, przyzwoita pasywka, więc na pewno warto grać tą kartę. No zresztą jest dość często teraz grana. Tak samo jak Uczeń Wieczności, tak samo niezłe statystyki, przyzwoite umiejętności, okaleczenie, <coughs> jeszcze okaleczenie, jeszcze dodatkową umiejętność, która też nakłada liczniki okaleczeń w momencie, gdy on nie zaatakował, więc jest całkiem spoko. Kapłan Wilka, no kolejna fajna karta. Atak prewencyjny, wszystkie sojusznicze stworzenia, wszystkie sąsiednie sojusznicze oddziały złożone z ludzi otrzymują +1 do odwetu. Więc no pasywki jak najbardziej przyzwoite, jak na kartę za 3 surowce, która jest commonem. Statystyki też ma <laughs> niezłe, bo za 3 HP dostajemy typka, który ma 6 HP, więc fajny bloker na pewno z niego jest. Sługa Ur-Jabala to kolejny dobry bloker, tym razem dla Inferna z dobrą pasywką. Każda karta, która go zaatakuje, dostanie tak jakby odwet równy sile jej ataku, czyli jeżeli zaatakujemy go za 4, to ta karta dostanie 4 odwetu, on zginie, ale nasza karta otrzyma 4 damage'u też, więc to jest coś. Poza tym, jeżeli <laughs> nie mamy niewrażliwości na odwet, to jeszcze dostajemy z odwetu 1, więc to wszystko się z sobą kombi. <coughs> Jeżeli... Sorry za kaszel, ale Boże, jestem cały czas przeziębiony. Jeżeli zaatakujemy czymś, co nie ma niewrażliwości na odwet, to i na przykład atakuje za 2, to nasza karta dostanie 2 po prostu z pasywki i jeszcze 1 z odwetu, więc dostanie w sumie 3 damage'u. To jest fajna, no to jest dobra karta, ten sługa Ur-Jabala. Niedrogi, taki niepozorny, kurczę, typek, a naprawdę bardzo upierdliwy tak naprawdę w grze. No tak jak mówię, jeśli karta nie ma niewrażliwości, to może to się dla niej źle skończyć, atakowanie tego sługi. A coś tu jeszcze fajnego wypadło. Świątynia Szalasy ujdzie w tłoku, ognisty bryzg, <laughs> średnie to jest. Święta latarnia morska tak samo, takie sobie. No i zwiadowca Spao chyba nikt tego nie gra. Lecimy dalej, chociaż widziałem chyba w jednym deku to nawet, ale to jest raczej średnie. Dobra, mamy kurczę najemnika Sagen, który też jest raczej średni. Ten deck na najemnikach to jest tylko raczej taki fun deck, bo specjalnie nim się grać nie da. Przynajmniej w obecnej mecie, gdzie królują, kurczę, przynajmniej w standardzie jakieś mega szybkie deki Inferna, więc no to naprawdę tymi najemnikami, że zanim oni się rozkręcą, to po prostu dwa razy byśmy zginęli od jakiegoś Ignatiusa czy innej Deleb w standardzie, więc to z deka po prostu, no z deczka to się mija z celem w ogóle granie tymi najemnikami. No chyba że chcemy dla jaj sobie coś pograć. <coughs> No właśnie, między innymi jest tak przerąbanie, czy też jest tak trudno w obecnej mecie dzień właśnie przez tą kartę, przez Sukuba w Pętach, który ma no bardzo dobrą pasywkę, niezłe statystyki, 5 surowców common, więc wypada w co drugim pakiecie praktycznie, więc każdy tą kartę ma.
No jest bardzo dobra tak naprawdę, no nie ma co ukrywać, jest bardzo dobra. Aż dziw bierze, że nie została znerfiona, albo jakoś, no ja nie wiem. No. Ludzie mówią, że wypadałoby ją znerfić, a czemu Ubi nie chce jej znerfić, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Schwytany Dżin, to taki sobie jest. Szkoda, że nie ma 6 HP, to byłby naprawdę fajny w tym moim, powiedzmy, w tym moim deku Mirandy. No 6 by się przydało, ponieważ przeżyłby przynajmniej jeden gniew Arkata, więc to by było całkiem spoko. A pasywkę ma fajną, bo usuwa jedno, znaczy usuwa długotrwały albo długotrwały łut szczęścia, albo długotrwałe zaklęcie nieunikatowe, więc jest no całkiem, całkiem spoko ta jego pasywka. Problem w tym, że ma zakotwiczenie, co czasami tak naprawdę przeszkadza, a nie pomaga w niczym, więc trzeba uważać, gdzie go gramy. Centaur Sniper, nawet grywalny, chociaż są chyba lepsze jednostki za 4. To dla twierdzy na przykład szaman Krwawego Węża, <coughs> który ma chyba bardzo podobne statystyki, bo 3, 3, 2, 5, ale ma trochę inną pasywkę. Chociaż ta pasywka Centaura to jest też całkiem spoko. Co jeszcze? Portal, Dom Duszy, no nawet fajny, ciekawy budynek. Fajnie to działa z tymi jakimiś duchami. Właśnie, może to... No nie, no na Mirandzie tego się nie opłaca grać, bo to wymaga 2 punktów przeznaczenia, to odpada. Ale to fajnie działa, jak mamy jakieś, kurczę, zaraz, ilekroć widmowe stworzenie, właśnie, ilekroć jakiś duch wejdzie do tego budynku, to wraca nam na rękę i zyskujemy jeszcze dodatkowe surowce. Więc takie fajne połączenie. Można naprawdę dzięki temu budynkowi sporo surowców zgarnąć, ale problem w tym, że nasze jednostki nie zaatakują, tylko wrócą nam na rękę i będziemy musieli ponownie je zagrywać. No ale to jest coś fajnego, jeżeli chcemy uratować jakąś jednostkę, na przykład, która już za chwilę by zginęła. Wiemy, że zginie, to zamiast atakować, to możemy ją przesunąć do tego portalu. Ona się oczywiście wyleczy, bo <laughs> wyląduje nam na ręce, zagramy ją nową, świeżą, elegancką na pole bitwy i po prostu przeżyje może turę dłużej dzięki temu. Co to jeszcze jest? Błogosławiący Inkwizytor tak samo, no niezły koksiur, niezłe staty 2, 3, 7, 4 <coughs> surowce, nawet spore wymagania jak na taką jednostkę, jak na jednostkę przystani. 3, 2, więc no, ale ciekawa karta, dobra, dobra karciocha na pewno. Płonący sukub tak samo, fajne pasywki, bufuje wszystkie stworzenia magii ognia i ciemności, staty też przyzwoite, 3, 1, 6. Chociaż chyba nie jest tak dobry jak sukub w pętach, ale no jest dość grywalny. Dobra, lecimy do następnego pakietu. Wow. <laughs> Mój kurczę, moja pierwotna tarcza, dobra. Co ja tutaj dostałem? Premium Kapitana Wilka, ekstra, <coughs> Świątynia Aniołów, takie to jest sobie. Koleje losu może być fajny łut szczęścia dla Akademii, wyciągający nam pierwotne stworzenia z cmentarza. No tak, z cmentarza pierwotne stworzenia wyciąga.
Fort Najemników, no tak jak mówię, ten deck na najemnikach na Kassandrze jest raczej takim fun deckiem niż czymś, czym można normalnie grać w jakieś pojedynki, bo zanim to się rozkręci, to nasz Ignatius albo jakaś inna Dele po prostu z nami skończy, mówiąc nieładnie. Coś fajnego w tym wypadło? No parę kart fajnych wypadło. Sługa, no, rzadki budynek, świątynia aniołów, chociaż to nie wiem, dla mnie to jest takie sobie, szczerze mówiąc, chociaż nie jest drogie, 3 surowce, takie sobie wymagania, no nie wiem, musiałbym to pograć tym, ale szczerze mówiąc nie mam jakoś weny składać jakichś deków na przystani. Dobra, lecimy dalej. Może Elżbieta wypadnie w końcu, przydałoby się zgarnąć nową bohaterkę. Tydzień żywiołaków, kolejna 150 lodowa włócznia, kolejna koszmarna iluzja, takie to jest, takie sobie to jest raczej. Gniew burzy to jest świetne zaklęcie tak naprawdę. Targetuje pola, a nie jednostki, więc nawet jak jest zakaz targetowania, to i tak możemy takie jednostce dźwięknąć za 2, więc jest całkiem spoko. Bardzo dobre zaklęcie za 3. <coughs> Czeladnik Wieczności. A, no też jest spoko karta. Za 3 surowce to ma bardzo dobre statystyki, a no to tak jeszcze ma jakąś pasywkę, która jako tako działa, powiedzmy. No możemy przez przypadek uśmiercić swoją jednostkę, bo nie możemy anulować tej pasywki, po prostu musimy wykonać to, do czego została, powiedzmy, przeznaczona ta karta, czyli musimy uśmiercić jakąś jednostkę, której atak wynosi 0, więc jeżeli mamy jakąś jednostkę, której to, jeżeli mamy jakąś naszą jednostkę na polu bitwy, której atak wynosi 0, a przeciwnik nie ma takiej jednostki, to będziemy musieli zabić swoją jednostkę, więc no, trzeba <laughs> uważać, jak to grać. Uczeń nienawiści, <laughs> Uczeń Wieczności całkiem spoko, rytuał osłabienia to jest też niezłe. Sługa Rojobala to już przed chwilą mówiłem, no jeszcze magiczny układ do usuwania jakichś zaklęć. Znowu kurczę ten typ. Boże, no a przynajmniej dostałem gniew natury czwarty, o to mi styknie. <coughs> Bo mam tylko 3 sztuki tego gniewu natury. Tak jak mówię, sorry za kaszel, ale no jestem przeziębiony. Gniew natury, no całkiem spoko zaklęcie, wystawia nam 2 żetony, nawet niezłe koksy na pole bitwy. A Harpia, Spao, kurczę, premium, serio? Czy ja to potrzebuję? Niespecjalnie, bo to takie trochę krapiszcze jest, tak delikatnie mówiąc. Koleje losu może być, to już przed chwilą mówiłem, skaryfikacja, to jest ciekawa karta. Zadaje 5 punktów obrażeń twojemu bohaterowi, następnie dobiera 5 kart. Widziałem deki na jakimś garancie na tym nawet. Jakieś talie na garancie. 2 sztuki tego można zagrać w deku, tak mi się wydaje, więcej nie ma sensu, żeby szybciej to dobrać. A i tak prawdopodobnie użyjemy tylko jedną, bo gdybyśmy użyli drugą, to pewnie by nas czekał zgon. <laughs> 10 damage przyjąć na klatę z jednej karty to... Znaczy, no 10 w sumie, jakbyśmy 2 razy jej użyli, to 10 damage'u, więc trochę sporo. No chyba że można to kombić z jakąś kamienną tarczą, nie wiem, na jakiś Demiri próbować to grać. Zagrać tarczę i walnąć tą skaryfikację i wtedy nie dostaniemy raczej damage'u. No nie wiem, <coughs> można coś kombinować, ale Ale to będzie zawsze bolesne, tak czy siak. Coś jeszcze fajnego? To jest też dobre. Ochronne kolumny, oczywiście na tym troll decku Damiri, tym slowpoke'u opartym na slowpoke? Nie wiem, chyba można to nazwać slowpoke'iem. To jest jakiś taki dziwny deck. To wszystko, co jest na Damiri, jest raczej dziwne, ale dość grywalne. Więc te ochronne kolumny są na pewno przydatne. Zawsze zagrywamy to, później wrzucamy tam jakiegoś żywiołaka ognia i sobie tam mieszka. <laughs> Pełen wypas. Uczeń wieczności. No i przy okazji, że tam mieszka, to jeszcze dostaje nietargetowalność i odporność na zaklęcia, więc... <laughs> Czy na zaklęcia, czy na zaklęcie wroga? Nie, ogólnie na zaklęcia dostaje odporność. No to całkiem, całkiem spoko umiejętności otrzymuje, powiedzmy, taki żywiołak na przykład. Klątwa ciemności, chociaż ja tam parę razy, ja w jednym z odcinków zagrałem tam Słowika, czy Feniksa po to, żeby przeżył i skubaniec przeżył. <laughs> Dzięki tym kolumnom właśnie. Klątwa ciemności to jest też całkiem spoko. Znaczy spoko, tak przynajmniej teoretycznie jest dość spoko. Fajny art nawet. Nakłada liczniki okaleczeń na wszystkie stworzenia niezwiązane z magią ciemności, więc no. Przydałoby się w naszym deku grać trochę stworzeń ciemności, żeby po prostu ta klątwa ciemności nam ich nie okaleczyła. No, znowu klątwa ciemności, super. Coś nowego poproszę? <laughs> Serio? Trzeci tajemny orzeł? Nie, no ten unboxing to mi się podoba, naprawdę. Grubo. No teraz to już można coś sensownego złożyć. 3 razy tajemny orzeł to jest już coś po prostu. To jest, kurczę, siła. <laughs> Po prostu siła. No trzeba będzie zobaczyć, trzeba będzie się zastanowić, czy nie grać przypadkiem tego typa u... Typka u Mirandy z jakimiś tygodniami żywiołaków. Bo gram tam naprawdę masę tych kurczę dżinów, które są duchami i to by się świetnie kombiło. Ten tajemny orzełek. Kto wie, może go tam i wrzucę. <coughs> No grubo, fajny unboxing. Jeszcze jak dostanę jakiegoś jednego epika albo jak wypadnie Elżbieta, to po prostu nie będę mógł wyjść z podziwu, co tu się podziało w tym unboxingu. Dobra, dalej mamy kościotrupa sługę. Nawet niezły koksiur. Przydaje się z tym rytuałem osłabienia, to fajnie się kombi. Przenosimy te liczniki, które się na nim pojawiają, na jakąś inną kartę i sobie ziewnę. I jest grubo, ponieważ mamy koksa 557. No to jest za 4, to jest konkretny koksiur, także... No problem w tym, że jak on się pojawia, tak jak mówię, to ta pasywka jego działa w ten sposób, że dostaje 4 liczniki okaleczeń i za każdym atakiem ma coraz mniej tych liczników na sobie, po prostu przenosi je na innego stwora. No ale możemy to zrobić tym rytuałem osłabienia, przenieść coś i mamy na dzień dobry koksa 557, co jest po prostu, no... W docu to jest rzadko spotykane, za 4 surowce taka karta to jest naprawdę coś. Starszy centaur, no, na razie deków na centaurach nie widać, nie słychać, po prostu nic o nich mi nie wiadomo. <laughs> Może po wyjściu kolejnego dodatku coś będzie bardziej grywalnego na centaurach, na razie nie wiadomo. Znowu sługa Urjabala, pomniejsza chwała, może być jakiś jako bloker jakiś tam. No i miodzio, no kolejny, trzeci tajemny orzeł, po prostu wypas.
Serio? Może znowu dostanę epika jakiegoś, skoro to jest. Eee. Dżin Mistrz Wiedzy Tajemnej. Takie to sobie jest raczej. Znaczy dobiera nam kartę, gdy zagramy na pole bitwy, jeśli nie atakuje. Nie zaatakował w trakcie twojej tury, to pod jej koniec dobiera kartę. No może to być. Ja nie gram tego u Mirandy, bo wymaga 2 punktów przeznaczenia, więc z miejsca odpada to, bo po prostu robienie 2 punktów przeznaczenia u Mirandy <coughs> mija się w ogóle z celem. No i dlatego tego nie gram. Kolejny sukub, znowu chwała, znowu harpia spała beznadziejna, klątwa ciemności takie na sobie. Centaur, snajper ujdzie w tłoku. Oj, znowu koksiur. Znowu kurczę blade, płonący sukub i znowu koksiur, sukub w pętach. O, przyzwoite karty wypadły tutaj, powiedzmy. No, jakoś nowych kart nie widać. I uwaga, tajemna. No serio, dostałem Irynę. No unboxing świeży, tylko że ja nie chciałem Iryny, tylko chciałem, kurczę, Elżbietę z Akademii, no. Coś będzie co palić, no dobra. Bohaterka, dwa epiki i bohaterka, no grubo. Zostały dwa pakiety, to nie sądzę, żeby coś tam jeszcze wypadło epickiego albo bohaterskiego, no ale... <coughs> No ale serio, która to będzie Iryna? Druga albo trzecia? Nie mam pojęcia, chyba trzecia nawet. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Rytuał osłabienia też omawiałem przed chwilą, przenosi liczniki okaleczeń z jednego stwora na drugi. Święty Blask to jest świetne, nakłada jeden licznik ataku na wszystkie sojusznicze stworzenia magii światłości. Może być, no głównie to się gra tylko raczej u przystani. Znaczy to jest karta magii światłości, no to można zagrać na każdym bohaterze, no nie wiem, choćby na Zardoku, no ale problem w tym, że twierdza raczej nie ma jednostek magii światłości, <laughs> więc niespecjalnie będzie to tam grywalne, więc to jest taki raczej specjalnie zaklęcie zrobione pod przystań. Bo tam jest naprawdę sporo tych jednostek magii światłości. Coś tu jeszcze fajnego wypadło? Męstwo natury, pełen wypas. I uwaga, pradawna zjawa, która jest bezcielesna. <coughs> Taki wilczy kapitan, znaczy w sumie bezcielesny wilczy kapitan, no, ale to jest common, a nie epic, więc no, różnica jest spora. O i harpia, harpia wichru, świetna harpia, świetne staty, świetne umiejętności. No i kurczę blade Iryna, no ja chcę Elżbietę. <laughs> Ho, uwaga, co tu się wydarzyło? Elżbieta. A nie, wampira dostałem, ale jest grubo, Jezus Maria. Jezus, ej, no niezły jest ten unboxing. Serio? Trzeci epic? <laughs> Znaczy, że chyba mam wszystkie karty? Nie, mam wszystkie karty dla Necro chyba. Co to mi zrobiło? Co to się wydarzyło? Gratulacje, Martwy Horyzont, zdobądź po jednym egzemplarzu każdej karty Nekropolis z Grzechów Zdrady, super partia. Pakiet zestaw podstawowy 2, 1, czyli dostałem jeszcze jeden pakiecik z Base 2. No tak jak mówiłem, czy wypadnie pierwszy Archon? Proszę bardzo, jest pierwszy Archon na zawołanie. Nie no, gruby unboxing, te trzy epiki i bohaterka, no to mi się podoba. Na dodatek dwa grywalne epiki, no ten Archon jest tak średnio grywalny, bohaterka Iryna też może być, szkoda, że nie Elżbieta.
Wow, no naprawdę udany unboxing. <laughs> Świeżo. Coś to fajnego wypadło? Tydzień żywiołaków, Czeladnik Wieczności, Duch Fontanny jest grywalny, bo fajną umiejętność jest cały czas ma na sobie zakaz targetowania. Młody Centaur, nie wiadomo, czy to będzie grywalne w ogóle kiedyś. Znaczy, kiedyś może będą jakieś cendeki na centaurach, ale w obecnej mecie niespecjalnie się nie gra. Ewentualnie tego centaura snajpera. Dobra, rzućmy okiem na tego Archona, co on takiego tutaj wyczynia. <coughs> Za 5 surowców dostajemy wampira, atak z powietrza, niewrażliwość na odwet, okaleczenie 1, nice. I teraz tak, Archon Wieczności zyskuje plus 1 do ataku za każde stworzenie, na które nałożone jest przynajmniej jeden licznik okaleczeń. Takie to sobie. Trzeba by to kombić z tymi czarami, to jest stwór ciemności, więc można by z tą klątwą ciemności chyba kombić. Boże, jak się nazywał to zaklęcie, które przed chwilą mówiłem, co tu się pojawiło chyba w poprzednim. Co ta piącha jest taka wielka i trzyma tą kurczę jakiegoś ducha. Boże. Chyba klątwa ciemności, tak to się chyba nazywa. <coughs> Chociaż nie mam stuprocentowej pewności. No dobra, no dostaję plus 1 do ataku za każdy licznik okaleczeń. No raczej to jest słabe, moim zdaniem. Nakładanie liczników po to, żeby to kombić z jakimś, kurczę, jeszcze pójdzie wampirem, który jest tak naprawdę drogi. Chociaż staty ma przyzwoite, jak za 5, 2, 3, 8. O, ale nie ma ten, Boże, drenażu nie ma. Trochę bieda jak na wampira. No, trochę słabo, że nie ma tego. Jakby miał drenaż, to byłby naprawdę dobry. Znaczy, przynajmniej tak w teorii miałby fajne umiejętności. Fajne pasywki, a tak ma okaleczenie. Żeby chociaż miał drenaż jeden, no Boże, tak jak ten pajęczy strażnik, jak on ma chyba okaleczenie 1 i drenaż 1. Tak mi się wydaje. No nie, na pewno ma tak. Pajęczy strażnik. No szkoda, że nie ma tego drenażu, trochę tak bieda. No nic, dostałem epika, dostałem 3 epiki, bohaterkę, uwaga. <laughs> Jest Iryna, a nie, to jest chyba jakaś karta premium, goddammit. <laughs> Serio, kap? Ej, no bez jaj, Anastazja? Wow! Ej, dobry jest ten unboxing, szczerze mówiąc. Druga bohaterka, naprawdę? Tutaj wypada jakiś kappa, kurczę, premium, a tu nagle Anastazja wypada. No fajnie. Szkoda tylko, że nie Elżbieta, no. Jesus Christ, ale unboxing jest mega. To jest najlepszy unboxing Grzechów Zdrady, jaki zrobiłem do tej pory za gold, tak naprawdę. Zresztą w sumie nawet lepszy niż chyba te które miałem za pieczęcie jeszcze jeden box. To tak naprawdę z tym unboxingu wypadły mi lepsze karty niż chyba w tych pakietach za pieczęcie. Serio? 3 epiki dwóch bohaterów? O lol, grubo. No teraz to miałem farta niezłego naprawdę, to...
Nie no, świetny unboxing, naprawdę. <coughs> Szkoda tylko, że nie dostałem Elżbiety i miałbym już wszystkie karciochy z Grzechów Zdrady. Tak naprawdę już mi brakuje teraz tylko jednej karty właśnie tej bohaterki. No dobra, co dostałem? Sukub w pętach, Anastazja, pełen wypas, Kappa Premium, po prostu Kappa, no co tu dużo mówić. Dobra, lecimy dalej, mamy jeden pakiet, kurczę blade. Wow, coś nowego <laughs> nawet dostałem. Serio, pakiet podstawowy z Base Set 2, Labirynt Lodu Premium, pełen wypas. Coś jeszcze fajnego? <coughs> Kurczę, naprawdę nić księżycowego jedwabiu. Ja to kupiłem w ołtarzu życzeń. Jakiś czas temu, nie wiem, może 2 tygodnie temu, miałem tylko 3 sztuki tego. I gdzieś tam potrzebowałem chyba właśnie do tego OTK na Anastazji. Tak mówię, a kupię czwarte, bo co tam już będę tak czekał, czekam. Nigdy pewnie nie wydropi, bo i tak nie kupuję tych pakietów z Base Set 2, tu nagle dostałem po prostu w nagrodę nić księżycowego jedwabiu. No świetne zaklęcie, fajne. Mniejszy żywiołak światła, może być. Atak prewencyjny 3. Fajny trollix, taki bloker przydatny nawet w niektórych taliach. Coś jeszcze? No i oczywiście krzyżowiec skarbnik. Bardzo dobry, kurczę. Bardzo dobry <coughs> stworek z atakiem stworek. No, bardzo dobra karta z atakiem. Atak wręcz i generująca dochód 2, więc naprawdę można surowców natrzaskać, wiadomo. Jak to przystanie, można mieć ich tonę w pewnym momencie. No i maniak. Oczywiście podstawa wszystkich rushów, kurczę, Inferna. Dobra, to tyle. Rzućmy okiem na te nowe karty, które dostałem. No, unboxing był, kurczę, blade. To nie, no to był najlepszy unboxing, który wykonałem chyba, który zrobiłem, który mi, znaczy, no, najlepszy unboxing Grzechów Zdrady. No, świetnie, mam 3 Iryny, 2 Anastazje. A tak się zastanawiałem, kiedy mi ta Anastazja dropnie, Chryste, kiedy ja ją dostanę? To jest Archon. Gdzie są moje orełki, Boże? Ha, 3 sztuki. Ale jazda. <clears throat> No grubo. Po prostu grubo. Jedną sobie mogę już tam zafundować, powiedzmy, za dzikie karty jednego orła. No i będzie pełen wypas, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy już teraz do wyjścia nowego dodatku będę kupował jakiekolwiek pakiety, bo tych pakietów naprawdę otworzyłem masę. Elżbietę mogę sobie kupić za dzikie karty po wyjściu nowego dodatku tak naprawdę. Już nawet nie muszę jej teraz kupować, bo i tak jakichś mega fajnych deków na niej nie ma specjalnie. Więc no brakuje mi jednej bohaterki i to tyle. Mam nawet pierwszego Archona, który i tak jest raczej krapowaty. Szczerze mówiąc, nawet drenażu nie ma. Boże, co to za wampir? Epicki wampir bez drenażu, naprawdę. To jakieś jaja są, czy co? <laughs> Seriously po prostu. No i super, trzecia Iryna i druga Anastazja, no. Kurczę, szkoda, tak miałem wszystkie karty już. No ale ładny unboxing, naprawdę. Muszę przyznać, że świetny. Po prostu tak dobrych kart, ja nie, tak jak mówię, no kupiłem box za 1000 pieczęci, za te 1000, tam 250 pieczęci i tak naprawdę nie miałem tak dobrych kart jak w tym pakiecie, jak w tych 10 pakietach kupionych za gold. No po prostu mega szczęście, po prostu nice. Dobra, ja będę kończył, bo jakoś się, Jezus Maria, rozgadałem na tym unboxingu. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Zobaczymy, co z piekielnej otchłani.
Wow, słowo światła grubo. Dobra, dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.